Taki Sowa jechał, Ukrainiec, i śpiewał: a ty lachu wderty, spodziewaj się śmierci, czy we dnie, czy w nocy wyryżą cię oczy.
Dziś rano o godzinie 5:40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską.
Pod znamieniem Lenina вперед к победе!
Dobro z dobrym, ale jak nie, to zacznie się borotba na życie i śmierć, a ty!
To historia o ludobójstwie.
Wszyscy się zgadzali, chodzili jedni do drugich, na Wigilii nosili tą pieczerzę.
Największy entuzjazm to był, jak weszli Niemcy. Obiecana Ukraina.
Oni zaczęli robić to, co nazywamy my, Polacy, genocidum atrox.
I nożami, i siekierami, i oczy powyciągane pierwsze. A Jezu!
Wyleciały dzieci, to oni na widły i w ten ogień.
Cała wioska się paliła i krowy ryczały, i ludzie krzyczały.
Kto nie pamięta historii, skazany jest na jej powtórne przeżycie.
Jak Ukrainiec miał Polkę żonę, to miał ją zabić.
To była kadra wyszkolona. Oni nie mieli już sumienia. Oni już byli narzędziami do zabijania.
Są pewne predyspozycje. Ten żywioł się wyswobadza. Jeżeli jest takie przyzwolenie etyczne, no to nie jesteśmy bezpieczni.
Straszne doświadczenia naszych przodków i naszym obowiązkiem jest tej naszej Polski pilnować.
My Polacy chcemy pojednania, ale naprawdę pojednanie będzie tylko możliwe wtedy, kiedy zbrodniarze zostaną wskazani, a ofiary znajdą swoje groby.
Niech się w końcu przyznają. Niech ukłonią się i przeproszą.
Sąsiedzi. Ostatni świadkowie ukraińskiego ludobójstwa na Polakach. Już wkrótce.